Cześć, najbardziej weselna z weselnych wódek. Biały Bocian wprowadziła na rynek napoje R T D, czyli gotowe drinki w puszkach, które mogą być świetną alternatywą w podróży, gdy na przykład mamy mało miejsca w bagażu lub w małych kempingowych lodówkach. Ja mam na imię Arek, to jest kanał Kamperem ku trunkom, a w tej serii sprawdzam, jak właściwie smakują te wygodnie zapakowane drinki. Przyznam się Wam, że tych drinków od Białego Bociana nie widziałem w żadnym sklepie. Osobiście kupiłem je w Selgrosie, ale jeżeli Wy je gdziekolwiek widzieliście na rynku, to proszę napiszcie mi o tym, bo ja ich nie widziałem nigdzie. I jestem ciekaw, czy w ogóle można je kupić. Widzę, że Bocian poszedł w kierunku klasycznych koktajli, czyli mamy Orange Spritz, Cuba Libre, Mojito i Cranberry, ale nie będziemy tutaj się doszukiwali, yy, alkoholi, z których takie klasyki powinny być stworzone, bo teoretycznie w Cuba Libre powinien być rum, w Mojito powinien być rum, yy, w Cranberry najprawdopodobniej powinna być żurawinowa wódka, a w Orange Spritz jakiś aperitif, na przy-, na przykład Aperol. Wszystkie te drinki są stworzone na bazie, yy, spirytusu, czyli można się domyślać, że na, na bazie tego samego spirytusu, na którym tworzony jest Biały Bocian. I faktycznie szczerze na puszkach napisali, że są to napoje gazowane o smaku. Nie są drinkami, których nas używają, tylko są napojami o smaku tych drinków. Ale ich plusem jest to, że wyczuwa się w nich polską myśl szkoleniową, ponieważ wszystkie mają od dziesięć procent. O wiele więcej niż, y, pozostałe drinki R T D z naszego rynku, które dotąd, y, testowałem, a to jest już szósty test. Najwyższe kończyły się chyba na sześć przecinek osiem procent, przeważnie miały pięć procent lub cztery i pół procent, a ten Born in Poland drink posiada już, y, odpowiednią moc i, i również pojemność, bo to jest trzysta trzydzieści mililitrów o mocy dziesięć procent. Cóż, sprawdźmy, co przyniosły ze sobą bociany. Zaczniemy od, y, tego, którego najmniej się spodziewam. I taka ciekawostka, y, skoro to jest cranberry, czyli żurawina, to znaczy, że musi być użyty koncentrat z czarnej marchwi. A poza nim, y, wspomniany przeze mnie spirytus. O, ciekawostka, na bazie spirytusu o smaku żurawinowym. Nie znam czegoś takiego jak spirytus o smaku. Spirytus, czyli destylat mocy dziewięćdziesięciu sześciu, a tak naprawdę dziewięćdziesięciu ośmiu procent, jest neutralny w smaku. No poza tym są to jakieś jeszcze regulatory i inne koncentraty. Zaczynamy. Biały Bocian, Klekle, właśnie to jest ich nazwa, Klekle, tak się nazywa ta seria, Cranberry. Kolor jest, y, jak przy drinkach z, z alkoholem żurawinowym. Aromat, aromat, ja z takiej odległości odczuwam ten aromat i to jest bardzo sztuczny aromat, ale żurawinowy. Żurawinowa oranżada, ale naprawdę To jest żurawina. Często przy poprzednich testach drinków R T D, bo robię je również z kolegą barmanem, wspominaliśmy o tym, że nie czuć alkoholu. No tutaj czuć alkohol. To dziesięć procent robi już różnicę, czyli tutaj jest wyczuwalna, ale to jest wyczuwalna typowo wódka. I gdybym miał porównywać, to naprawdę to jest tak jakby rozcieńczony, jak lubicie napić się Finlandii żurawinowej, to jest taki delikatniejszy, bardziej rozcieńczony smak. To jest zdecydowanie dla kogoś, kto lubi mocny smak wódki. Cóż, co po żurawinie? Nie wiem, czy dobrze zacząłem w kolejności. Dobrze, niech będzie Orange Spritz. Dalej będzie, powinno być owocowo, tu było żurawinowo, tutaj mogę spodziewać się, że będzie pomarańczowo. A i zanim otworzę, żebym mógł chwycić puszkę i przeczytać Wam, co tu jest napisane. Gazowane napoje alkoholowe na bazie spirytusu i tutaj również spirytus o smaku pomarańczy. Woda, spirytus, cukier, dwutlenek węgla, regulatory, kwas cytrynowy i aromat, barwnik E sto dziesięć. Dobra. Bocian, klekle, Orange Spritz. Czyli co, powinien być kolor pomarańczowy, czy wszystkie będą miały czerwony? No już jest bardziej pomarańczowo. Żurawinowo, to jest bardziej pomarańczowo. Żurawina miała intensywniejszy zapach, bo żurawinę sobie długo się czułem, tutaj jeszcze nic nie czuję. Bardzo sztuczna pomarańcza. Bardzo, bardzo sztuczny aromat, zapach. Jest źle. Hmm. Dodali jakiegoś składnika, który zapewne miał udawać delikatną gorycz, jak przy szpricach tworzonych na włoskich aperytywach, ale przesadzili, albo to jest jakiejś sobie jakości składnik. To nawet nie jest gorzkie, to jest jak jakaś z dzieciństwa niedobra, niedobra tabletka. Bardzo niesmaczny drink. Klekle Mojito. Klekle Mojito. Również Wam przeczytam. Napój gazowano-alkoholowy na bazie spirytusu o smaku limonki, mięty. I tu jest napisane naturalne aromaty. W poprzednich nie było słowa użytego, na że coś jest tam naturalne. Mojito. Klekle Mojito. Jeszcze nic nie czuję. W sumie najbardziej w takim razie zaromatyzowana była ta żurawinka, bo ją czułem z daleka. Bardzo sztuczna mięta. Na razie jest w ogóle bardzo słabo z tymi drinkami. <clears throat> Napój, który ma udawać drink mojito, smakuje tak, jakby dołożyli do, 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 do słabej wódki takie starsze, duże liście mięty, ale zapomnieli o limonce. Tu w ogóle nie ma, tutaj w ogóle nie ma kwasowości. Czy to jest alkohol z miętą? Ale nie z taką cy, lekko cytrusową miętą świeżą, tylko z taką starą, zleżałą. W smaku jest, w zapachu <laughs> Yy, powiem, no bo takie mam skojarzenie, yy, jakby mięta w doniczce, ale z taką przemokłą, zgniłą ziemią. Bardzo źle to, źle to pachnie. I bardzo źle to smakuje. Poprzedni odcinek, tutaj znajdziecie link do niego, nazwaliśmy, czy to są najgorsze drinki na, na, na rynku, R T D. I prawie wszystkie z tych mogłyby się zakwalifikować do tamtego odcinka. Dobrze, i cóż, Cuba Libre. Moja nadzieja, jeśli oglądaliście poprzednie moje odcinki, to wiecie, że to jest mój ulubiony drink. A właśnie, jeśli oglądacie mnie pierwszy raz i, i chyba w tym odcinku o tym nie wspomniałem, to wytłumaczę się, dlaczego w ogóle pozwalam sobie na takie testowanie. Jestem barmanem od dwudziestu ośmiu lat, od dziewięćdziesiątego szóstego roku, więc parę drinków w życiu przygotowałem i wypiłem. Cuba Libre oczywiście oryginalna jest moim ulubionym drinkiem, chociaż w, w testach R T D bardzo często wypada bardzo słabo. Między innymi ze względu na, na użycie słabego napoju typu cola. No co, tu obawiam się, że tutaj wyczuję po prostu wódkę z kolą, a nie, nie Cuba Libre. Ale za to to jest bardzo fajny, słodki aromat. No bardzo przyjemny. Zapach jest bardzo przyjemny. Tak, to jest, to jest wódka, to jest wódka z kolą. Myślę, że powinni, powinni to po prostu nazwać wodka cola, a nie Cuba Libre. I mam nadzieję, że ta seria te, testująca drinki R T D pomoże odrzucić te plewy od ziaren. Bo w wielu, w wielu przypadkach okazuje się, że, że napis jest, najdelikatniej mówiąc, lekkim niedopowiedzeniem. Szybki test. Między innymi z powodu takiego, że żaden z tych drinków nie dał mi najmniejszej nawet przyjemności, ani chęci do tego, żeby sięgnąć po kolejny łyk. Są po prostu słabe. Ich jedynym plusem dla tych, którzy szukają smaku alkoholu, że, że, że mają wyższą moc i to czuć, ale to nie czuć przyjemnej, przyjemnej mocy, tylko zastosowany spirytus. Ale teraz zrobię sobie punktację i chyba zacznę od, naj, od tego, który według mnie wyszedł najgorzej, czyli chyba od Mojito. Od jeden do dziesięciu, jeden. Mm, jest źle, naprawdę. Orange Spritz. Naciągnę go do trójki, chociaż nie, dwa i pół. dwa i pół i chyba, chyba ta żurawina wyjdzie najlepiej, ale zaraz sobie przypomnę. Yy, Cuba Libre, czyli tak naprawdę wodka cola. No w zapachu bardzo fajnie, przyjemnie. Wiecie co, to, to jest tak, yy, również dam mu dwa i pół, ale gdybyśmy wybierać z tej serii i lubicie yy, drinki dużo wódki z odrobiną coli, no to jest właśnie to. Tak smakuje, jak yy, wódka zabarwiona kolą. Zacznijmy, przypomnę sobie tą pierwszą cranberry.
Jest zdecydowanie najlepsza z nich wszystkich, ale ja jej daję maksymalnie trzy punkty na dziesięć. No przy tych musi mieć więcej. Podpowiem Wam, że gdy, gdy się przelewa prosto do gardła, czyli nie, nie, nie wędruje po wszystkich częściach języka, nie wyczuwa wszystkich smaków, to, to jeszcze jest w miarę do przełknięcia, ale tak do smakowania też nie. Czyli sam fakt, że najwyższą notę z tych czterech drinków, jaką dałem, to jest trzy, czyli pomiędzy jeden, dwa, trzy, średnia wychodzi dwa. To znaczy, że ta seria jest bardzo słaba. I niestety w ogóle nie polecam Wam yy, tych drinków R T D. A jeśli chcecie się dowiedzieć, które w takim razie drinki w puszkach są godne polecenia, to zapraszam Was do obejrzenia jednego z testów, w których testowaliśmy te oto drinki. Dziękuję Wam za oglądanie do końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!